Taki był tydzień w Nowym Sączu. Ilona Czyszczoń. dwudziestego dziewiątego czerwca odbył się Międzynarodowy Dzień Ratowników W O P R. Przyjrzyjmy się, jak świętowali ten dzień.
Bardzo fajny dzień, ale no niestety my świętować możemy dopiero po zakończeniu pracy, także to będą na pewno delikatne święta. Jakieś ewentualnie może delikatne piwko, ale to nic więcej, bo jutro z powrotem trzeba wracać do pracy.
O C poszło do trzydziestu procent w górę, ale skąd wzięły się te podwyżki?
Pierwsza podwyżka, która w ogóle zaczęły się podwyżki od lutego dwa tysiące szesnastego, weszedł podatek bankowy. No niestety, polega on na tym, że firmy ubezpieczeniowe, skoki, banki przede wszystkim muszą się tym podatkiem podzielić. No i zaczęły się po prostu podwyżki, które niestety no, naszych klientów drogo kosztują. Bardzo też z tego powodu ubolewam.
Już drugi raz z rzędu burmistrz Limanowej Władysław Bieda otrzymał nagrodę główną aktywności gmin subregionu sądeckiego.
Powiem tak, wie pan, że jest to niespodzianka, dlatego że my nie prowadzimy takich analiz na co dzień, nie mamy możliwości porównywania się, jak jesteśmy postrzegani, czy jakie mamy wyniki w stosunku do innych gmin. My przez cały rok działamy po to, żeby nam się wszystkim na terenie miasta Limanowej żyło lepiej. Chcemy, żeby tutaj mieszkały i żyły nasze dzieci, nasze wnuki i dokładamy wszelkich starań, żeby jak najlepiej miasto się rozwijało.
Mieszkańcy Nowego Sącza są zdegustowani brakiem odpowiednich miejsc do wypoczynku.
No jest problem ogólny, na przykład jak przychodzi zakończenie roku szkolnego, żeby dzieciom zrobić nawet takie przysłowiowe ognisko, żeby była jakaś wiata, zadaszenie, nie ma nic. Park Strzelecki, kiedyś coś się tam robiło, w tej chwili tam już nie da się nic zrobić. Nawet nie ma jakiegoś zadaszenia, żeby się przed deszczem schować, tak? A mówię, tutaj nawet jest jakiś opuszczony ogródek, można by tutaj było teren wyplantować, zrobić fajne zadaszenie, może nawet jakiś sanitariat podłączyć i można było zorganizować sobie jakieś tam ognisko klasowe z dzieciakami.
Za nami dwudziesty koncert z cyklu Sądeckie Talenty organizowany przez Fundację imienia doktora Jerzego Masiora.
Nazywam się Magdalena Zając. Znajdujemy się obecnie na dwudziestym jubileuszowym koncercie w Wirydarzu z cyklu Sądeckie Talenty. Ja reprezentuję grupę plastyków, artystów i reprezentuję pracę z zakresu malarstwa.
Która śpiewa krzywo i z żoną sędzi, która pędzi nalewkę z kalafiora, którą z butelki sączy niewielki delfin przebrany za pastora. Lwowski, no i chlebuś kulikowski, trochę maku.